VIPy na torze F jeden Gokart. Sprawdzamy, jak znane osoby z naszego regionu radzą sobie za kierownicą. Szykuje się ostra jazda. Na torze F jeden Gokart walczyła jak lwica miłośniczka kotów i butów, niekoniecznie sportowych, Miss Polonia Ziemi Świętokrzyskiej dwa tysiące dziesięć i właścicielka agencji hostes i modelek Catwalk Magda Brojewska. Przed przystąpieniem do właściwego przejazdu Magda ćwiczyła pod okiem instruktora. Po kilku próbnych okrążeniach przyszedł czas na decydujący przejazd. Najlepszy czas Magdy Brojewskiej to trzydzieści cztery i pięćset dwanaście tysięcznych sekundy.
No jeździło mi się fajnie, aczkolwiek wiem, tutaj pan mnie instruował, że jeszcze troszeczkę mi brakuje i troszeczkę muszę nadrobić i poćwiczyć. Aczkolwiek wszystkie te uwagi biorę do siebie i, i no myślę, że coraz lepiej mi idzie.
Od ilu lat w ogóle masz prawo jazdy?
Od czterech lat. Tak, ale tak hardkorowo jak tutaj to jeszcze nie jeździłam.
A jak się zachowujesz na drodze? Takim jesteś bardzo kulturalnym kierowcą?
Właśnie jak robiłam prawo jazdy, to myślałam, że będę spokojnym, kulturalnym kierowcą, a okazało się, że lubię sobie tam przycisnąć troszeczkę gazu i pojechać szybciej.
Jakieś mandaty na koncie?
Jeszcze nie, ale myślę, że jak dalej będę tak jeździć, to na pewno się pojawią. <laughs>
A co ci taką największą trudność sprawia na drodze? Jakieś manewry, parkowanie, co?
Ja myślę, że jak każdej kobiecie parkowanie chyba. To jest taka zmora, zawsze się szuka tam, gdzie najwięcej miejsca. Ale, ale powoli się wprawiam i myślę, że idzie mi to coraz lepiej.
Magda Brojewska otwiera nasz ranking V I P-ów i w tym momencie plasuje się na miejscu pierwszym z wynikiem trzydzieści cztery i pięćset dwanaście tysięcznych sekundy.